Siemanko, z tej strony Sincerol, a przed wami kolejny odcinek ze Spidermana na PlayStation cztery. No i klasycznie już musimy wybrać nowy kostium. Ostatnio robiliśmy misję w stroju zapaśnika. Dzisiaj mamy Matko Boska, sam strach, no w sumie <laughs> pasuje idealnie moja reakcja. Tak więc odblokowany kostium. Moc kostiumu Niszczyciel wspomaga nanomięśnie, znacznie zwiększając zadawane obrażenia. Okej. To lecimy.
Tak jak ostrzegałem, niczym Nostradamus, po tym jak Spider-Man załatwił Wilsona Fiska, nie bacząc na konsekwencje swoich działań, nasze ulice pełne są teraz szumowin z ambicjami, które próbują wysadzić się nawzajem z interesu. Mój kolejny gość miał szczęście i przeżył napad z bronią. Proszę pana, cieszymy się, że nic panu nie jest.
Dzięki. To był koszmar. Ci goście od tak wparowali do środka i wyciągnęli giwery.
To przerażające, kiedy biznesmen boi się żyć uczciwie.
Ta, na szczęście Spider-Man przybył ich powstrzymać.
Nie słuchałeś? On spowodował problem! <laughs> Przepraszam, że podnoszę głos, ale na myśl o tym, co przeszedłeś, puszczają mi nerwy. Jared, nasz rozmówca jest roztrzęsiony. Po pożegnajmy się z nim.
Nic mi...
Do widzenia!
O matko. Cały Jameson. Dwa zdjęcia po drodze się zrobiło.
Do wszystkich.
Tu chyba trzecie.
Zgłoszono możliwe porwanie.
Ekstra.
Miejsce zdarzenia to katedral.
I tu gdzieś czwarte zaraz.
Ustawię słuchawkę, żeby szukała stłumionych głosów.
No dobra.
Aparatura mojego kostiumu ustali prawdopodobną lokalizację ofiary.
Użyj radaru. Jakieś porwanie.
To musi być jeden z tych wozów.
Tutaj coś jest.
Nic ci nie grozi.
Czołem, ziomek.
Myślałem, że tam umrę. Dziękuję.
Fajny ten kostium, tak swoją drogą.
Wrócili!
Coś tam było rzuć trzema rzeczami? Ta. Proszę bardzo. I przywiązać trzech wrogów do ściany. O matko, nie to. Mm.
Nie tak wyobrażałem sobie ten dzień.
Uh. Dobra. Muszę się ustawić pod ścianą z nimi. Dwóch już mamy.
Kurna, przydałby się jeszcze... Chyba że zmienimy sprzęt. Dobra. Trzech się udało przyczepić. Uciekać, uciekać. No i pięknie, elektrosieć od, odzyskana. Trzy żetony przestępstw.
Życie, Spidermanie.
No problem.
Facet w bagażniku. Rany. Mówię to chyba co dwadzieścia minut, ale to Nowy Jork.
Fajny ten kostium, w ogóle on świeci. Jeden z fajniejszych chyba na razie do tej pory. Gdzie jest ten plecak? O, tutaj. Aplikacja do pracy.
Nigdy nie dokończyłem tej aplikacji o pracę w Coffee Bean. Pewnie zarabiałbym tam więcej niż teraz.
No, czasami tak jest.
Uwaga, funkcjonariusze! Mamy tu handel narkotykami. Udać się na Grand Central.
Bomba!
Katedra Świętego Patryka. Dobra. Dość już porobiliśmy rzeczy pobocznych. Mi się wydaje, że trzeba iść do misji głównej, którą dzisiaj będzie przeszukiwanie gabinetu Osborna. Ale masa rzeczy tu jest po drodze, więc
Ach, znowu mi uciekła.
szybciutko się rozejrzę.
Pewnie się zastanawiasz, czemu wróciłam do gry. Uczciwe życie jest takie nudne. Celuję w pięćdziesiąt milionów. Ładna, okrągła liczba, prawda?
pięćdziesiąt milionów. To grubo. Gdzie ona ukryła znowu tego kota swojego? O, tu jeszcze mogę iść. Duży zasięg tym razem. Nie lubię tych minigierek z nią. Nie chce mi się szukać tego kota za bardzo. Gdzie on kurna może być? O, coś mi wibruje. Tutaj jest, dobra.
Mam cię.
Ale jeśli mnie złapiesz, nim osiągnę swój cel, oddam wszystko i będę grzeczna. Mój los jest w twoich rękach.
Dziwna kobita. Chyba na górze są kolejne bomby. Tak więc może jeszcze szybciutko udamy się po te bomby, rozbroić je. Skoro są już po drodze.
dziesięć osiemdziesiąt. Potrzebne wsparcie przy pościgu. Funkcjonariusze potrzebni w Lenox Hill.
Gdzie te bomby są? Na dole?
Tutaj, dobra. Trzeba było ich poszukać najpierw na dole. No i lecimy. Klasycznie cel przynajmniej środkowy pułap.
Nie mam dużo czasu.
Cztery bomby już. Więcej niż ostatnio. Gdzie ona jest?
Moja sieć nieźle to stłumiła.
Numer jeden. Numer dwa jest po drodze tutaj. Na tym budynku chyba będzie. Numer dwa zaliczony. Kurna, przydałoby się wzlecieć wyżej, bo trzecia jest wyżej. I to dużo.
Okej, te mamy z głowy.
Jeszcze jedna. No i co?
Mogło być lepiej.
No nie, tak niewiele zabrakło. To jeszcze raz. Żetony wyzwań są dość ważne, więc chciałbym je mieć w miarę dobrze porobione. Te wyzwania. Fajny ten kostium, naprawdę mi się podoba. Taki coś, ale jakiś morski potwór. Ten Spider-Man.
Nie mogę dopuścić do wybuchu tych bomb.
Dobra, leć Spidey, szybciej. Jezu, nienawidzę tych trybów. <laughs> Strasznie ciężko mi się przechodzi. Nienawidzę w ogóle misji na czas. Nie to złapałeś. Dobra, szybko, szybko. Z drogi.
No wyżej Spidey, co jest?
Jeszcze jedna, szybciej. Blisko ideału.
No i git. dziesięć tysięcy. Udało się uzyskać. Tak więc to, co chciałem, otrzymałem. Dwa żetony.
Bomba.
Pff, O N Z. Trochę słabo go widać. To są jakieś plecaczki.
Uwaga, okoliczne jednostki. Mamy informację o włamaniu. Potrzebni funkcjonariusze w Turtle Bay.
Aparat też może wyłączę. Gdzie ten plecak? Tu jest. Mhm. Jak ja mam się do niego dostać? Czasami męczące są te poszukiwania plecaczków.
Przygotujcie się, ludzie, to będzie prawdziwa bomba. Mamy na linii kobietę, której mąż został porwany przez Spidermana!
Co? Wszystko pokręciłeś. Mój mąż został porwany przez kryminalistów, którzy wpakowali go do bagażnika.
No nie mogę wejść na ściany.
Spiderman go znalazł i uwolnił, a następnie ich aresztował.
Proszę wybaczyć, ale przez brak kompetencji współpracownika nie usłyszałem ostatniego zdania. Chyba pani rozumie, że Spiderman mógł zaaranżować całe to porwanie, by wyjść na bohatera.
Śnieżna kula.
Tyle zachodu, kiedy wokół jest masa przestępstw do powstrzymania.
Jasne więc, że się nie dogadamy. Wszystkiego najlepszego dla pani i męża. Czarek! Włączaj reklamy! Potem się zwolnij, a potem znów się zatrudnij ze świadomością, że twoja robota wisi na włosku! Gdybym ci płacił, już bym cię pojechał po pensji!
Kultowe miejsca piętnaście na szesnaście, więc blisko skończenia tego, tej minigierki, powiedzmy. Tam znalazłem coś. W plecaku śnieżną kulę. Możemy sobie zobaczyć, co nam Peter o niej powie.
Zapomniałem, że kupiłem cioci May tę kulę śnieżną. To ona zaszczepiła we mnie miłość do tego miasta.
Spoko, prezent dla cioci May.
Wszystkie jednostki. Trwa pościg za autem.
Wolni funkcjonariusze, udać się do Bryant.
Nie tym razem. Trzeba się już udać na misję, bo już dość długo odcinek trwa. A w sumie na razie zrobiłem same poboczne rzeczy. I tu jest kolejny... Kolejna rzecz do zrobienia poboczna, ale już nie będę jej robił. Lećmy zrobić chociaż jedną misję w tym odcinku. Dobra. Jestem na miejscu.
Dobra, tędy mogę się dostać do gabinetu Osborna. Nie mogę tam wejść, dopóki nie wyłączę modułów bezpieczeństwa. Ale jeśli mnie zobaczą, zamkną cały budynek.
Hmm. Wygląda na to, że będziemy tutaj chcieli wejść po cichu.
Mógłbym chyba zhakować moduły sieci bezpieczeństwa z zewnątrz.
R trzy.
Są kable sieciowe.
Skanujemy.
Po nich trafię do modułu bezpieczeństwa.
Domyślam się, że trzeba iść na górę.
No i proszę, moduł bezpieczeństwa.
Oj, to łażenie po ścianach nie zawsze jest takie intuicyjne. Pewnie nam będzie przydatna elektrosieć.
Wygląda na to, że są cztery dookoła budynku. To powinno ułatwić sprawę.
Co jest? Ochrona, meldujcie.
No jest ta firma ochroniarska Sable.
Oddział Sable Alpha w gotowości. Wygląda na problem z prądem.
Rozumiem. Zostańcie na zewnątrz, a my spróbujemy to naprawić.
<laughs> A my akurat dzisiaj świecimy w tym kostiumie.
A już myślałem, że będzie łatwo.
Cel na widoku.
O, o.
To Spider-Man!
Serio? Skąd miałem wiedzieć, że nie mają mnie tak zauważyć? Nieźli są, kurna. Dobra, spoko, przynajmniej wiem, o co chodzi. Myślałem, że jak im prąd wyłączę, ten laserek to taki tylko do celowania, a to się okazuje, że nie. Muszę omijać tych laserków troszeczkę. No uciekaj, uciekaj. Jak on leci? Matko bosko. Szybko.
Do wszystkich oddziałów. Chyba mamy problem z oprogramowaniem. Wzywamy specjalistę.
Przyjąłem. Dalej przeczesujemy teren.
Okej. Dobra, jest drugi moduł. Uff.
Jest drugi moduł.
No dokładnie. Tak jak powiedziałem.
Co? Agenci, ktoś przejmuje jeden z naszych podsystemów.
O nie.
Uruchamiamy protokół Delta.
Rany, już dosłownie wszyscy mają drony.
Oddziały Sable, jak sytuacja?
Na zewnątrz jest czysto. Teren czysty. Czyli nawaliło oprogramowanie?
Nie wiemy, badamy sprawę. Najlepiej zachowajcie czujność.
Okej, jeszcze tylko dwa moduły.
O, o.
Do wszystkich oddziałów Sable. Istnieje niewielka możliwość, że mamy intruza. Analizujemy dane. Zachowajcie czujność.
Przyjąłem, centrala.
Uff. Dobra, jest trzeci moduł. Tylko czy ten laser mnie nie trafi?
No i jest.
Chyba nie.
Cholera. Kolejny podsystem się wyłącza.
Jeszcze helikopter.
Niech ktoś zajrzy na osiemdziesiąty piąty poziom.
Przyjąłem. Ptaszek poleciał.
Kurna, gdzie oni?
Muszę spadać. Hej, M J, jestem trochę zajęty.
Streszczę się. Chyba wiem, gdzie szukać Charlesa Standisha. Jeśli się z nim spotkam, powinnam go nakłonić do mówienia. Skoro wiedział o Delaney'u, pewnie wie też coś o Michaelsie.
Okej, tylko nie rób niczego ryzykownego. Skoro mowa o ryzykowaniu, muszę znaleźć ostatni moduł.
O, o. Trochę spadłem. Dobra. Uff. Poszedł bokiem. Dobra, jest ostatni.
Jest ostatni.
<laughs> Czyta mi w głowie dzisiaj, w myślach. Spidey.
Nieźle.
Udało się.
Teraz mogę się dostać do gabinetu Normana i poszukać informacji o Morganie Michaelsie i o oddechu diabła.
Na zewnątrz jest czysto. Czy mamy zamykać?
Jeszcze nie. Pan Osborn jest w trakcie ważnej rozmowy. Ale szukajcie dalej. Ktoś na pewno tam jest.
Dobra, udało się wdostać do środka niezauważonym. Pomimo tego bardzo jaskrawego koloru kostiumu.
Moment, przełączam na bezpieczną linię. Jestem o krok przed tobą, Wilson.
Oho.
Moi ludzie przetrząsnęli twoje akta. Jeśli spróbujesz ujawnić naszą umowę, cóż, twoje słowo przeciwko mojemu, a to nie ja siedzę za kratkami.
Zaraz. Norman rozmawia z Wilsonem Fiskiem?
Posąg Nio? O czym ty mówisz?
Posąg Nio z domu aukcyjnego. Rozmawiają o teczce, którą znalazła M J.
Kto ma teczkę?
My ją mamy, ale było w niej za mało danych. I właśnie dlatego dokonuję nieco bezprawnego, ale moralnie uzasadnionego włamania.
Cel uświęca środki.
Bingo!
Boże, cały się świecę. No, nie, nie najlepszy kostium do tej roboty.
G R dwadzieścia siedem. Hmm. Doktor Morgan Michaels jest głównym badaczem, ale lokalizacja laboratorium jest wymazana.
Przypał.
Automatycznie sterowany CRISPR. Gdyby to faktycznie działało, mogłoby wyleczyć każdą chorobę genetyczną. Mukowiscydozę, chorobę Huntingtona. Szok.
Ups, po siedmiu dniach wszystkie czterdzieści testów. No tak, czyli szczurków tutaj umarło.
Ciary. Co? G R dwadzieścia siedem to oddech diabła. Ma leczyć choroby, ale w obecnej formie jest jak broń biologiczna. Doktor Michaels nosi jedyną próbkę zawsze przy sobie. Dlatego Lee chce go dorwać. Znajdziemy Michaelsa, znajdziemy oddech diabła.
Okej. Wszystkiego co chciałem się dowiedziałem. Możemy uciekać. Trochę jak Aquaman ten strój, te takie tutaj bransolety jakieś. Takie kolorki Aquamanowe bardzo. Kolejny poziom.
Hej,
Dzwonimy do M J.
M J, posłuchaj. Oddech diabła wcale nie miał być bronią. To lek na zaburzenia genetyczne, ale póki co jest niedopracowany. Zamiast uzdrawiać ciało, rozdziera je. Musimy odnaleźć doktora Michaelsa. Nie wierzę, że Sable zdoła powstrzymać coś tak groźnego.
mam pewien trop. Charles Standish jest w placówce Sable w Central Parku. Jeśli ktoś wie, gdzie znajduje się Michaels, to właśnie on. Próbuję do niego dotrzeć.
Dotrzeć? Tam jest pełno strażników. Jak chcesz do niego dotrzeć?
Bardzo dyskretnie. Muszę lecieć, partnerze.
Zakraść się do bazy przy Sable. To nie jest dobry pomysł. Lepiej wrócę do Central Parku.
Okej. M J ma swoje pomysły. Musimy jej pomóc, ale po drodze zrobimy stację badawczą. Żeton badawczy otrzymany. Co tym razem będziemy badać? Energooszczędne LEDowe billboardy. Spoko.
Zainstalowaliśmy na tym terenie pełno energooszczędnych LEDowych billboardów. Ta stacja bada ich działanie. Oby dzięki zaoszczędzonym w ten sposób pieniądzom Oscorp kontynuował program.
Typowe. Oscorp zignorowało specyfikację i zwiększyło napięcie w billboardach. Jak czegoś nie zrobię, mogą eksplodować. Jeśli ktoś przez to ucierpi, tę stację na pewno czeka zamknięcie.
Masakra, tyle billboardów tam jest.
Muszę użyć elektrosieci, żeby wywołać spięcie i powyłączać ekrany. Mam naprawdę niewiele czasu.
Okej. No dobra. Przytrzymaj L dwa, a następnie wciskaj. Proszę bardzo.
Może kiedyś pojawi się billboard ze mną, z podpisem innym niż zagrożenie.
Ale wielki ten billboard. Hej, tam jeszcze były.
Zawsze powtarzałem, że kicz jest niebezpieczny.
Przydałby się do góry udać. Matko, ile tych billboardów jeszcze jest?
Dzięki eksplozjom te reklamy stałyby się ciekawsze.
Nie wiem, czy to są cztery oddzielne, czy jeden.
Celów do strzelania tu nie brakuje.
No i dobra.
Fiu, teraz, gdy nie ma już zagrożenia, Oscorp może lepiej ustawić napięcie. I nie da się zaprzeczyć, że oszczędzili dużo kasy. To dla nich najważniejsze, więc stacja raczej przetrwa.
Udało się. Kolejne dwa żetony badawcze. Puh. I co teraz, bo do kolejnej misji jest dość daleko z tego, co widziałem. tysiąc czterysta metrów. Możemy powoli się tam udać. Albo sprawdźmy mapę. Zobaczmy, czy nie ma czegoś pobli- w pobliżu, czegoś podobnego. Tu już raczej nie bardzo. No nic, to udajmy się powoli po tą misję. Myślę, że zaczniemy ją już w następnym odcinku, bo zanim do, dofrunę tam, to, to już troszeczkę czasu minie. A może przy okazji jeszcze coś znajdziemy, jakiś,
Zgłoszono rozbój z bronią w ręku. Potrzebne jednostki.
jakiś napad na przykład.
Miejsce zdarzenia to Midtown North. Odbiór.
Good morning.
Chłopaki, ze spluwą do sprzedawcy? Tak się nie zachowuje kulturalny klient.
Okej, tu już nie mamy misji pobocznych, więc mamy całkowitą dowolność.
Ha, zdaje się, że doktor dzwoni.
Peter, miałem objawienie. Klucz leży w umyśle. Spójrz na mnie. Umysł o nieograniczonym potencjale, uwięziony w starym, zmęczonym ciele. Pomyśl, ile mógłbym osiągnąć, gdybym się z niego uwolnił. Tworząc interfejs neuronowy, powinniśmy odważnie szukać czegoś więcej niż możliwości kopiowania naszych marnych ciał. Wejść w głąb umysłu.
Nie widziałem jeszcze u doktora takiej ekscytacji. Oby nie była za wielka.
No cóż, pomysł ma niezły, tylko to już troszeczkę szalone się robi. Myślę, że ci, co znają doktora troszkę bardziej, no to wiedzą, jak ta historia się zakończy. Kostium Shockera, o, proszę bardzo.
Ten kawałek pierwszego kostiumu Shockera pokazał mi, jak się chronić przed jego atakami. Niestety Shocker zdążył ulepszyć swój strój.
No tak to jest. Jakiś nowy gadżet? Matryca. Suspensorowa. Matko, co to jest? Fala wstrząsowa. Sporo tych gadżetów, tylko nie wiem, czy chciałbym je odblokowywać, bo szczerze mówiąc wolę odblokowywać kostiumy. Na razie nie jest aż tak trudno w tych walkach. I wydaje mi się, że jakoś sobie radzę w nich. Bez tych gadżetów. A jednak chciałbym pokazać wam wszystkie kostiumy w tych odcinkach. No, kolejny napad. I wieża radiowa. To jest napad? A nie. Kradzież samochodu. Serio będzie za mną w kółko jeździł?
Muszę zatrzymać ten wóz.
Dobra.
Powiedz mi, że twój klakson gra Dixie.
Żegnam pana. Jeszcze kierowca. A nie, jeszcze pasażer.
To już jest tam. Co za spotkanie! Czas na wysiadkę.
I pyk. Teraz kierowca. Wystarczy zatrzymać pojazd. Uuu. Chyba nie udało się.
Jeszcze więcej? Jak na przestępców to mają imponujący krąg znajomych.
Nie tak wyobrażałem sobie
Jeszcze coś? A, ten przeżył, proszę bardzo.
Koniec trasy!
No nie zatrzymałem samochodu. Innym razem. Lecimy, tam jest antena do odblokowania. To sobie ją odblokujemy.
Mam za mało danych. Powinienem poszukać wież nasłuchowych.
Oddziały naziemne, tu centrala. Potrzebny meldunek ze straży pożarnej. Demony atakują posterunek.
Kolejne demony. Trudno, nie mam dzisiaj czasu na to już. Chcę tylko znaleźć wieżę. Odblokować ją. I myślę, że to będzie dobry moment na zakończenie odcinka. Tak więc szybciutko sobie tutaj zhakujemy wieżę. Aktywne wieże dwa na trzy. I myślę, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Tak więc mam nadzieję, że się podobał. Tak jak i ten strój. Mi się bardzo podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka i suba. No i pamiętajcie o dzwoneczku, żeby nie pominąć powiadomień odnośnie nowych odcinków. A ja tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!